Błędy w ruchu drogowym można popełniać nie tylko jeżdżąc samochodem, ale także parkując, szczególnie gdy parkujemy w miejscach niedozwolonych. Z problemem nagminnego zajmowania chodnika przez samochody przez wiele miesięcy zmagała się Rada Osiedla Niebuszewo.
Mieliśmy duże problemy z parkowaniem na, przede wszystkim na chodniku, co najbardziej możemy obserwować na skrzyżowaniu Przyjaciół Ronda i Bandurskiego przy wieżowcu Widok, gdzie no to parkowanie pomimo zakazu zatrzymywania się odbywało się również <laughs> na dwa rzędy często. Jeździły po chodniku samochody dostawcze i siłą rzeczy chodnik ten dzisiaj nie wygląda, jakby miał kilka lat, ale raczej jak kilkadziesiąt.
Rada Osiedla na kłopotliwych kierowców sposób znalazła. Na chodnikach rozpoczęto montowanie słupków blokujących wjazd samochodów. Jeśli są odpowiednio zagęszczone, problem znika.
Piesi mogą korzystać z całej szerokości chodnika. Dostawcy również poradzili sobie w inny sposób, wyznaczając sobie miejsca do dostaw na uliczce wewnętrznej, więc myślę, że pomimo takiego chaosu, który na początku się stworzył, że nikt nie wiedział za bardzo, jak się zachować, wszyscy się przyzwyczaili do nowej organizacji ruchu i teraz parkowanie w tym miejscu odbywa się w sposób, no można rzec, cywilizowany.
Przykład dzielnicy Niebuszewo okazał się dużym sukcesem, dlatego Urząd Miasta planuje w innych miejscach również zamontować słupki uniemożliwiające parkowanie. Będą one ustawiane zarówno w centrum miasta, jak i w innych dzielnicach.
Faktycznie od pewnego momentu montujemy na chodnikach słupki, które w dużym stopniu mają utrudnić, a wręcz uniemożliwić parkowanie pojazdów na chodnikach. Z tego względu, że musieliśmy sięgnąć do, tak, do ostatecznego rozwiązania, gdyż wielokrotnie zarówno ustawianie znaków, które e, mówią o tym, że parkować na chodnikach nie wolno, interwencje Straży Miejskiej także e, nie przynosiły efektów, stąd nasze takie radykalne rozwiązania.
Parkowanie na chodnikach i w miejscach niedozwolonych to tylko niektóre z grzechów kierowców w naszym mieście. Jakie są inne? Parkowanie na przystankach i pasach zieleni, zajmowanie miejsc dla niepełnosprawnych. Ignorujemy znaki drogowe. Straż Miejska w Szczecinie potwierdza, parkujemy źle, a dziennie od kilku do kilkunastu samochodów jest holowanych. W jakich częściach miasta problem ze złym parkowaniem jest największy?
Pewnie pierwsze skojarzenie to Śródmieście. Wynika to z tego, że jest tutaj zwarta zabudowa, miejsc parkingowych jest stosunkowo niewiele i odwiedzających, i parkujących jest bardzo dużo, ale tutaj absolutnie nie chcę stygmatyzować Śródmieścia, bo są wszystkie dzielnice w mieście, gdzie taki problem po prostu jest.
Więcej o sprawie problemowego parkowania w Szczecinie, a także o jesiennych zmianach w strefie płatnego parkowania w drugiej części najbliższego odcinka programu Tylko Ważne Sprawy, na którego emisję zapraszamy już w środę o godzinie dwudziestej trzydzieści i trzydzieści minut po północy.